Jesteśmy właśnie na budowie łącznika podziemnego kampusów Wydziału Chemicznego. Jak na razie to, co widać za mną, nie jest zbyt ciekawe, ale już w czerwcu będzie wyglądało to zupełnie inaczej.
No jesteśmy na takim mniejszym placu budowy na terenie kampusu Wydziału Chemicznego, gdzie jest realizowane zadanie, inwestycja budowlana finansowana ze środków Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego, czy jest na rozszerzenie zaplecza naukowo-badawczego Wydziału Chemicznego. Tutaj widzimy tylko tą część zewnętrzną, którą tą część zewnętrzną to będzie stanowiło połączenie pomiędzy trzema budynkami, niezależnymi budynkami Wydziału Chemicznego, chemią A, czyli starą chemią, chemią B i chemią C, a część jeszcze oczywiście jest realizowana w podziemiach starej chemii. No i jakie to będą zadania miały być? Czyli, czyli uzyskujemy połączenie trzech, trzech budynków podziemne, przy okazji zwiększenie bazy aparaturowo-seminaryjnej, ponieważ powstają nowe pomieszczenia, likwidacja trzech, dwóch portierni, szczególnie w okresie nocnym i w czasie weekendów, no i oczywiście także poprawa warunków życia czy pracy wszystkich pracowników wydziału, no ponieważ będziemy mogli się przemieszczać pomiędzy tymi trzema budynkami, a ciągle się przemieszczamy ze względu na, na lokalizację biur, ze względu na lokalizację dziekanatu, czy różnych sal, czy laboratoriów, ciągle się przemieszczamy, no i w związku z tym będziemy się przemieszczali w pięknych, w bardzo komfortowych warunkach pod ziemiami, pięknie oświetlonymi, pięknie przygotowanymi, z animacjami na ścianach, więc to będzie całkowicie nowa jakość w starym, zabytkowym kompleksie Wydziału Chemicznego, z którego jesteśmy dumni.